trzeciego lipca <laughs> dwa tysiące szesnastego, dzień, w którym będzie Asia leciała pierwszy raz w Strzelcach, e, na trajce, na nowym skrzydle Stingu trzydzieści dwa rozmiar, tak? Sting trzydzieści dwa. No, to będzie jej dziewiczy tutaj lot. Podpłomień! Odpalona traja. No, musi się trochę przyzwyczaić tutaj do naszych warunków lokalowych, bo, bo po prostu mamy troszeczkę inne.
Trawa jest głęboko.
No, trawa taka powiedzmy po czterdzieści centymetrów w niektórych momentach jest, ale przy tej, przy tym powerze Asia powinna bez problemu dać sobie radę. Co prawda kuperek w trawie jest, ale to jest nieważne. Ważne, ważne liczy się emotion. O, jedzie po tej gęstej trawie. Ciekawe jak to będzie z ruszeniem. No bo niestety trzeba będzie pokonać
No to chodź tu.
Pluto, bo dostaniesz w nocha.
Ale ty, weź tam.
Ja próbuję rozpędzać się w tej trawie.
Rozpędza się bez problemu.
Rozpędza się bez problemu.
Słychać jak kosi
Pan Waldek leci na oblot pogody. No, momentami pizgnie mocno. Ładnie stanęło. I w górę. A tam na drzewach widać, że ostro daje. Gdzieś tak na dwudziestu do trzydziestu metrach. A tutaj pan Waldi. <clears throat> Idę na drugi oblot pogody. Zobaczymy, czy w tych warunkach Asia będzie mogła wystartować. No i po oblocie uważam, że już jest warun na latanie. To nasz bohater dzisiejszej naszej zabawy w Strzelcach. Wiaterek taki sobie tutaj w powietrzu jest laminarnie, oceniam. A tam troszeczkę dmuch, ale to jest do przyjęcia. No, Waldek koordynuje tutaj.
Pięknie. Idzie, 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 gaz, gaz. Pięknie. Super. Pierwszy lot Asi na ziemi strzeleckiej. Skrzydło Sting. Powierzchnia trzydzieści dwa meterki kwadratowe. Uspokoić lot. Waldek, żeby uspokoiła lot. Chcemy sobie dzisiaj polecieć gdzieś, ale na razie Asia musi się zapoznać z naszym startowiskiem, lądowiskiem. Kilka razy ma zajść tutaj do lądowania, przymierzyć się. Silnik Rotax trzy osiem siedem czy trzy siedem osiem, nie pamiętam. No już bardziej zoomem nie mogę zjechać bliżej, ale ładnie sobie pyrka.
Start nie był najładniejszy. Co by ładne zdjęcia były, co by ładne zdjęcia były. Podejdź jeszcze trochę niżej.
Dobrze, niech tak sobie przejdzie, niech tak sobie przejdzie. Pięknie. Idzie jak burza do góry.
Tu, gdzie stoi Paweł, jest rowek taki mały, więc przyziemnienie troszeczkę za Pawełkiem, troszeczkę za Pawełkiem o tu. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. I tak jeszcze kilka razy.
Nie jest tak źle z tymi zakrętami.
Nie, dobrze jest. Niech za każdym razem próbuje niżej.
Dobra, zrób konwojera, zrób konwojera.
Pani doktor, kurę.
W górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Pluto. Będzie kolejny konwojerek. Dobra. Dobra, niech wyłączy. Elegancko.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Super. Jakie wrażenia? Poprosi...
Super!
Poprosimy o wrażenia.
Super, świetnie.
Super. Bardzo ładnie zrobiłaś konwojera.
Trochę ma za, za krótkie sterówki, nie?
Naprawdę.
Chyba.
No, za krótkie.
Tak, i mam nierówne, mam prawą, prawą mam e, tak mocniej muszę zdecydowanie ciągnąć.
Musi zaciągnąć. Nie, le lewo.
Nie, prawą, tą
To nie.
Tak?
właśnie prawą, nie wiem co się ten, mówię tak, czy coś jest nierówno wpięte, czy co.
No ma, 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 ma. Ma, ma, bo...
Zadowolony mąż, kurczę, buziaka dla, dla para e, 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 trajkarki. No, startujemy teraz z Asią i z Waldkiem. Lecimy sobie wzdłuż Wisełki. To będzie drugi lot Asi na nowym skrzydełku. O, mamy przeszkodę tutaj. Rowek mały, gdzie Waldi z plutem, ale powinna dać sobie radę. Start na Jezuska, kontrola linek. Jedzie. Pięknie. I w górze. I w górze Asia. Teraz idę ja. Ustawiłem się za Asią, jak dmuchnęła, to nutek poleciał do tyłu. Startuje Waldek. Pluto zdziwiony, bo nie wie, co jest grane.
Asia tutaj lata. Szukaj pana. Waldek w górze. Teraz idę ja.
Zamknij oczy, nie potrzeba patrzeć w dół, zaraz będziesz czuć ciepły wiatr we włosach, złoty motyl frunie blisko obok nas, zaraz da ci znak, że masz być gotowa na ten moment, kiedy tęcza weźmie nas do nieba aż. Wszystkie sprawy oddalają się i patrz, teraz widać je jak ziarenka piasku. Na ten moment, kiedy tęcza wiezie nas do nieba aż. Latać może każdy, kiedy mocno wierzy w to. Każdy w sobie ma czas na własny wielki lot. Zamknij oczy, nie potrzeba patrzeć w dół, zaraz będziesz czuć ciepły wiatr we włosach. To ten moment, kiedy tęcza wiezie nas do nieba aż. Latać może każdy, kiedy mocno wierzy w to. Każdy w sobie ma czas na własny wielki lot. Latać może każdy, kiedy mocno wierzy w to. Każdy w sobie ma czas na własny wielki lot.
Latać może każdy, kiedy mocno wierzy w to. Każdy w sobie ma czas na własny wielki lot. Latać może każdy, kiedy mocno wierzy w to. Każdy w sobie ma czas na własny wielki lot.
No ja sobie, kurczę, wylądowałem tu przy swoim, żeby daleko nie dźwigać. O. Jak się latało?
Super.
Super. No.
Super, tylko muszę zimowe rękawiczki wziąć, bo jedne rękawiczki to za mało.
Nie, musisz kupić tak jak ja mam, kurczę, jeszcze w życiu nie zmarzłem. Ci pokażę jakie.
Znaczy ja w ułomkach takich narciarskich to, to są szanse, jak na to założę.
Aha. No. Ale bardzo, bardzo ładnie latałaś, kurczę. Tak, no, nie ma się do czego przyczepić. Nie ma, kurczę. Wszystko było elegancko, start był elegancki, sfilmowałem, e, cały czas siebie filmowałem tam nad Wisłą tego śmego, a potem tutaj do lądowania, kurczę. No, pierwszą traskę żeśmy zrobili. dwadzieścia, powiedzmy cztery kilometry, niecałe trzydzieści minut, trzydzieści i pół minutki. O, także polataliśmy sobie. Zobaczymy troszeczkę tutaj. To teraz proszę powiedzieć, jak było. O, jak?
Bardzo fajnie. Super, bardzo mi się podobało.
Tak?
Pierwszy lot zaliczony.
Pierwsza traska zaliczona. Pół godzinki żeśmy wisieli w powietrzu.
No tak trzeba było ją wziąć do, do świecia, nie?
E,
Czy do Chełmna i z powrotem.
na razie będzie, będzie czas, będzie, <laughs> będzie czas, będzie rada.
No i będę miała rękawiczki i się ubiorę.
Na razie najważniejsze, żeby była, żeby była zadowolona, kurczę, wszystko w porządku, tak jak być powinno. O.